Pierwszy szczupaczek, pierwszy rzut i pierwszy szczupak. A ty cwaniako. No ładnie walczy. Trochę mam źle dokręcony. Jeszcze... A, a. Taki żeś waleczny. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie rzucaj się tak, chłopcze. No. To takie coś. Ile będzie miał? Nie wiem. Teraz wam powiem na szybko. Ale walczył ładnie. pięćdziesiąt siedem. Dobra. O, gumeczka to praktycznie... Stój, stój, stój. Synku. Idź po tatusia. Albo i babcię. Dobra. No to tyle.